Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak w każdy poniedziałek o godzinie 7 rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Joanna Bogumił-Żurkę, jestem dyplomowaną mistrzynią krawiectwa, konstruktorką i projektantką odzieży. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szkołę konstrukcji i szycia miarowego online. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak wykonać pęknięcie w bluzce LIMA. Wykroiliśmy część dolną i część górną przodu. W tych częściach są zaznaczone znaczniki. W części pachy należy wykonać nacinek w części dolnej przodu oraz w części górnej przodu. Nacinki są wyznaczone na formie. Następne wyznaczone znaczniki są przy krawędziach górnej części i dolnej części przodu. Te znaczniki nie nacinamy, tylko wyznaczamy kredą w części górnej i w części dolnej zgodnie z Twoim rozmiarem. Te dwa nacinki po odszyciu ustabilizują Ci tu otwór. Znaczniki te należy przenieść też na drugą stronę. Żeby to wyznaczyć, wbijam szpileczkę tak, aby przebić materiał na drugą stronę. Dobrze jest wyznaczać te znaczniki przy naszym rozcięciu z przodu na prawej stronie materiału. Kiedy szpileczka została wpięta tak, żeby przeszła mi na drugą stronę, obracam sobie część górną i część dolną przodu i równo po tej szpilce wyznaczam na drugiej części.
Możesz zrobić to kredą, możesz to zrobić z nikopisem. Po tak zaznaczonym znaczniku wyciągamy szpileczki. Teraz obydwie krawędzi obrzucamy na overlocku. Po obrzuceniu krawędzi podwijamy na 1 cm lewa do lewej. Czyli obracamy sobie na lewą stronę, jak i górną część przodu, tak i dolną część przodu. Będziemy podwijały na 1 cm. Tak przyszpilkowane brzegi będziemy przeszywały po overlocku. Przeszyliśmy już górną część przodu, teraz dolną część przodu. Szwy zostały już tutaj przeszyte. Teraz dotniemy tutaj wystające elementy naszego założenia równo do podkroju pachy, jak i z jednej części, tak i z drugiej części dołu przodu. I to samo wykonujemy w górnej części. Tutaj wystaje Wam delikatnie ten szew od spodu. Należy go dociąć równo do krawędzi.
Przed przystąpieniem do dalszego połączenia należy cały ten brzeg wyprasować żelazkiem. Ważne jest, zobaczcie, zwróćcie uwagę, już tutaj tworzy mi się po środku taka łezka. Ważne jest, żeby przy prasowaniu nie rozciągnąć tej łezki, czyli nie układamy tego na żelazku prosto, tylko tak jak tutaj na stole układa się cała ta część już na pół okrągło, to w ten sam sposób musimy to wyprasować, wygładzić cały ten szew na żelazku. Teraz będziemy nakładały na siebie górną część na dolną, żeby stworzyła nam tutaj łezkę. Najpierw musimy ją w częściach pachy ustabilizować. Nacinki, które zostały wykonane w paszce, nakładamy na siebie i spinamy. Jak i z jednej strony, tak i z drugiej strony w ten sam sposób. Teraz przeszywamy na maszynie z jednej i z drugiej strony na szerokość stopki, czyli na jakieś pół centymetra od krawędzi. Odcinki zostały tutaj ustabilizowane, czyli cała pacha nam się tutaj trzyma. Zwróć uwagę, jak rozkłada mi się tutaj ta część górnej części przodu i dolnej części przodu, zostawiając tutaj już rozchylenie. Znaczniki, które zaznaczyliśmy, one do siebie dochodzą.
W taki sposób, jeśli część przodu została odszyta i już na tym momencie nic Wam się nie dzieje, czyli nie rozchodzi Wam się więcej, czyli gdzieś tam nie odstaje Wam cała część, czy to część górna, czy część dolna, to przystępujemy do stebnowania tutaj w części górnej naszego przodu, czyli tak zwanego też karczku, na 1 mm. Jeśli jednak te części by Wam falowały, odstawały, należy je najpierw ustabilizować, czyli wyprasować przed przeszyciem, wyprasować, przeprasować żelazkiem tak, aby ta łezka tutaj tworzyła nam się po środku mniej więcej na 1,5 centymetra. Ona nie powinna być większa. Żaden z tych szwów nie powinien Wam na tą chwilę odstawać czy też falować, ponieważ jeśli będzie falował, to wygląda na to, że jest to rozciągnięte i należy to żelazkiem dobrze przeprasować. Jeśli wygląda to w ten sposób jak u mnie, to najpierw stabilizujemy szpileczkami sobie te szwy do tych znaczników z jednej i z drugiej strony stabilizujemy i przeszywamy jedną i drugą stronę na 1 mm od tej krawędzi, czyli ta krawędź, co jest nieprzeszyta tutaj z brzegu, to teraz tutaj ten brzeg na 1 mm przeszywamy tylko do tego znacznika. I tutaj na końcu znacznika ryglujemy z jednej i z drugiej strony.
W tym miejscu został przeszyty szew z jednej i z drugiej strony na 1 mm, tylko do tych znaczników. Następnie, jeśli ta część by Ci po przeszyciu falowała, należy to żelazkiem przeprasować i w ten sposób mamy przygotowaną część przodu, aby przystąpić do dalszej części zszywania bluzki. Mam nadzieję, że informacje, które przekazałam w tych szyciowych wiadomościach, jeszcze bardziej umilą Wam szycie.